Nimki, is that you?
Clan.
Chodzi dubiel na parkiet, wszyscy patrzą, porobiony piksą, a to dopiero start ziom. Polewana wódka, dupki na loży tańczą. Zaczynamy tą zabawę, ja się bronię tarczą. Nie uraczę gandzią, my lecimy w miasto, za rok zagramy koncert i zobaczymy las rąk. Ja nie mówię pardon, tylko szybka zwijka, podchodzę do baru, barman wie, że malać drinka.
Siema, jestem Tomek, nie z każdym zbijam pionę. Chodzę na siłkę, choć na razie chudy jak pionek. Weź to skumaj ziomek, jestem też piłkarzykiem trochę. Gram dla siebie, a nie zgarniam za to flotę. Ja gram to z bitem trzaśnie, mam lat już 19. Rymuję wszystko i non stop lecę na farcie. Choć trudno jest na starcie, to ciągle daję radę. Życie się toczy dalej, ja będę Majka Kata.
I przywitać siebie Bisu, kiedyś tytoń z długopisu. Teraz mogę dać ci coś dobrego kanabisu. 13 to mój blok, 12 jebać policję. Spoko bolo patyczaku, jeszcze urośnie ci bicek. Mijam drugą ulicę skrótem do Biedronki. Idę no powypiłbym jagierka, na blokach mam już lipę. Niebetonowych, w slangu monopolowym. Jest taki jeden, co wita się dzielnicowym. Za barem stoję, twoje niuni dam kole. Nie zdziw się ziomek, jak zniknę z nią na dobę. Nawiję od niechcenia, może to ktoś docenia. Może kiedyś się przyłożę, jak na razie mówię siema.
Siema, jestem Dubiel, wchodzę tu na beat, kiedyś zarobimy z tej muzyki dobry kwit. Dupki przy barze i atmosfera wzrasta, wyruszamy z ekipą i przejmujemy miasta.
To my, chłopaki z jednego osiedla. Ksawera życiem nikt tutaj nie pęka. Każdy jest inny, ale to samo życie. Kiedyś zobaczysz każdego na płycie. To my, chłopaki z jednego osiedla. Ksawera życiem nikt tutaj nie pęka. Każdy jest inny, ale to samo życie. Kiedyś zobaczysz każdego na płycie.